Nie płacz, nie przesadzaj, nie bądź taka emocjonalna. Słyszałaś kiedyś takie słowa? Ja słyszałam i bardzo długo w nie wierzyłam. Wierzyłam, że wrażliwość to coś, co trzeba ukrywać, że płacz to słabość, że trzeba być twardą, stabilną, zawsze ogarniętą. I przez lata próbowałam tak właśnie żyć. Dziś wiem, że to nie była siła, to było odłączenie od siebie, od innych, od prawdy. Dziś chcę porozmawiać z Tobą o wrażliwości, która nie jest słabością, tylko największym darem, jaki w sobie mamy. Ja to znam bardzo dobrze, bo przez wiele lat żyłam w przekonaniu, że okazywanie emocji to słabość. Kiedy byłam dzieckiem, często słyszałam: nie płacz, nic się nie stało, nie przesadzaj, nie bądź taka wrażliwa. I to się we mnie odkładało, powoli, ale skutecznie. Zaczęłam wierzyć, że moje emocje są problemem, że trzeba je chować, kontrolować, tłumić, że jeśli naprawdę chcę być silna, to muszę się zamknąć, przestać czuć, przestać reagować. W liceum nie byłam jeszcze twarda, ale coraz bardziej próbowałam nią być. Zaczęłam w sobie gasnąć. Nie chciałam, żeby inni widzieli moje łzy. Zaczęłam budować wewnętrzną zbroję. Ale nie była jeszcze tak widoczna dla świata. To był raczej proces, który toczył się we mnie. Dopiero później, w dorosłym życiu, szczególnie w pracy, ten wizerunek naprawdę się ukształtował. Byłam profesjonalna, rzeczowa, opanowana i kiedy pewnego dnia usłyszałam, że ktoś nazwał mnie Królową Lodu, byłam z tego dumna. Dziś aż się śmieję, ale wtedy naprawdę myślałam, że to jest siła. Twarda, nieemocjonalna, odporna. Ale ta siła była w rzeczywistości odłączeniem. Przez jakiś czas bardzo świadomie trzymałam się tego obrazka. Z zewnątrz wszystko pod kontrolą. Bez łez, bez zbyt. Jakby uczucia, szczególnie te trudne, nie miały prawa istnieć. Ale w środku było coraz więcej napięcia. Coraz więcej momentów, w których naprawdę chciałam się rozpaść. Ale nie pozwalałam sobie, bo nie wypada, bo to nie jest dojrzałe, bo muszę ogarniać. I wiesz co? Dopiero kiedy naprawdę zaczęłam wracać do siebie, do ciała, do oddechu, do prawdy, zrozumiałam, że wcale nie jestem zimna. Jestem głęboko czuła. I przez lata tłumiłam coś, co tak naprawdę jest moją największą siłą. Dziś pozwalam sobie płakać przy filmie. Pozwalam sobie współczuć komuś z całego serca. Pozwalam sobie krzyczeć w poduszkę, <laughs> kiedy coś boli i płakać bez powodu, jeśli właśnie to wypływa. Bo jestem człowiekiem i to, że czuję, to nie mój problem, to mój dar.
Wrażliwość to nie przeszkoda w życiu, to nie słabość, którą trzeba opanować. To nasz najczulszy kompas. To zdolność do bycia w kontakcie z tym, co autentyczne w nas i w innych. W świecie, w którym opłaca się być odciętą, szybko działającą maszyną, czucie staje się aktem odwagi. To właśnie wrażliwość daje ci dostęp do głębi, do bliskości, do miłości, do prawdziwego szczęścia, ale też do żalu, smutku, samotności. Wszystko jest częścią życia. Wszystko chce być przyjęte. Więc kiedy wzrusza cię historia kogoś obcego, to nie jesteś zbyt miękka, to znaczy, że masz serce. Kiedy płaczesz przy filmie, to znaczy, że twoja dusza reaguje. Kiedy boli cię czyjś smutek, to nie jest słabość, to jest empatia. Kiedy chcesz się wycofać zamiast działać, może właśnie twoje ciało wie więcej niż twój umysł. To są sygnały, nie problemy. To są dary, nie obciążenia. Nie wstydź się łez. Płacz nie jest oznaką porażki, jest formą uwalniania. Nie analizuj swoich emocji, poczuj je. Nie pytaj, dlaczego to czuję, tylko co moje ciało chce mi przez to teraz powiedzieć. Daj sobie bezpieczną przestrzeń na przeżywanie. To może być spacer, mata, dziennik, cisza, muzyka. Nie wszystko musisz rozumieć. Czasem wystarczy być przy sobie. Buduj nową definicję siły. To nie jest brak emocji, to jest umiejętność przeżycia ich i nie uciekania. Nie pozwól światu zawstydzić swojej miękkości, bo ta miękkość jest twoją prawdą. Więc jeśli dziś czujesz się zbyt emocjonalna, jeśli masz momenty, w których płaczesz bez powodu, jeśli ktoś kiedyś powiedział ci, że jesteś za bardzo, to wiedz, że jesteś dokładnie taka, jaka masz być. Nie musisz być zimna, żeby być silna. Nie musisz być twarda, żeby być skuteczna. Nie musisz się odcinać, żeby być dorosłą. Twoja wrażliwość to nie jest problem, to twoje światło. A jeśli chcesz wracać do siebie także przez ciało, przez ruch, oddech, ciszę, to zapraszam Cię do mojej przestrzeni. Nie bój się czuć. Dużo miłości dla Ciebie.